Więc zaczynamy trzecie wystąpienie. Marcin Borzymowski z RQLabs, który opowie o wykorzystaniu AI do tworzenia syntetycznych danych dla AI.
Halo, halo, słychać mnie? Dobra. Cześć wszystkim, ja się nazywam Marcin Borzymowski i na co dzień pracuję w firmie Lionbridge. Jest to firma, która zajmuje się procesami tłumaczeń. Jak na przykład macie jakieś seriale, jakieś gry, no to ta firma gdzieś tam bierze w tym udział, żeby wszystko dobrze przetłumaczyć. Zajmuję się tam wspomaganiem procesów tłumaczeń właśnie przy użyciu LLM-ów, a po godzinach jako RQLabs staram się właśnie eksplorować świat LLM-ów i to, co właśnie dzisiaj tutaj zaprezentuję, jest właśnie takim wynikiem tej pracy, czyli o tym, jak generować sobie syntetyczne dane przy użyciu systemu agentowego i jak to później można wykorzystać w AI właśnie. Dobra, zacznijmy od tego, że mamy dane syntetyczne i organiczne, możemy tak to sobie właśnie podzielić, czyli dane syntetyczne to będą tego typu dane, które zostały jakkolwiek tknięte po prostu przez jakiś algorytm, na przykład, nie wiem, coś zostało podmienione, mogły te dane w ogóle całkowicie zostać stworzone przez jakiś model LLM, czy też będą to dane, które zostały jakkolwiek zanonimizowane. No i mamy też dane organiczne, które pochodzą bezpośrednio od ludzi, nie są one w żaden sposób sztucznie generowane, one są takie najwyższej jakości, to jest to, czego najbardziej pożądamy. Po co komu więcej danych? No, możemy mieć taką sytuację, w której przyjdzie do nas jakiś klient, powie: tutaj są dwa dokumenty, ja chcę mieć sfine-tunowany model na tym. No trochę takie coś nie wypali i fajnie by było wzbogacić taki zbiór danych, stąd też mamy właśnie uzupełnianie tych braków. Możemy chcieć też anonimizować dane, czyli no właśnie podmieniać imiona, nazwiska ludzi, możemy adresy podmieniać, także to wszystko też służy jakiemuś wyższemu dobru. Jeżeli chcemy pracować nad zbiorem danych, który ma być pod klasyfikację typowo, no to możemy mieć niezbalansowane klasy i możemy chcieć stworzyć więcej danych, które będą reprezentować odpowiednie klasy.
No i też może być taka sytuacja, gdzie właśnie chcemy po prostu no, wzbogacić różnorodność jakichkolwiek danych, już nie tylko klasyfikacyjnych, tylko jakichkolwiek tekstowych. Dobrym przykładem będzie, tak wychodząc poza sferę przetwarzania tekstu, przygotowywanie danych dla aut autonomicznych. Nie zawsze jesteśmy w stanie zamodelować, tym się chyba nawet Tesla pochwaliła, łosia, który przechodzi przez centrum miasta. Także po to właśnie mogą być nam dane syntetyczne. No i teraz jak mieć więcej tych danych? Jak chciałem odpowiedzieć na to pytanie, to wpadłem na takie trzy odpowiedzi, czyli możemy albo sami sobie do tego usiąść i te dane stworzyć, co będzie naprawdę mega czasochłonne. Możemy też komuś to zlecić, tylko że tutaj kolejnym wyzwaniem, jakie przed nami stoi, jest to, żeby bardzo dobrze przygotować ten proces, żeby specjaliści wiedzieli, o co w tym chodzi. Na plus będzie czas przygotowywania takich danych, na minus niestety koszt. No albo też możemy wygenerować te dane. No i pytanie, czy te światy da się połączyć? Ja myślę, że tak. I chciałbym tutaj właśnie pokazać Wam taki system agentowy, który będzie odpowiedzialny za tworzenie tekstów. I jak sobie myślałem o takim zespole, który miałby tutaj w tym wszystkim powstać, no to wyróżniłbym właśnie takie oto role. Byłby jakiś menadżer, mamy zespół, wiadomo, ktoś musi tym wszystkim zarządzać. Mielibyśmy jakiegoś data scientista, innymi słowy można by powiedzieć, że to jest ktoś, kto od podszewki zna wszystkie dane, potrafi odpowiedzieć na każde pytanie menadżera odnośnie danych, potrafi wskazać, w którym kierunku to wszystko zmierza i jakieś sugestie od siebie dać. Fajnie też byłoby mieć jakiegoś pomysłodawcę, który podrzuci nam coś poza schematem, tak żeby móc wyjść poza to, co mamy i stworzyć coś totalnie innego. No i byłby też pisarz, no ktoś, kto typowo na zlecenie tego menadżera stworzy te dane. No i w zależności od konkretnego celu, czy byłaby to, nie wiem, jakaś klasyfikacja, czy coś innego, byłyby jeszcze role kogoś, kto waliduje te dane, ocenia je, czy to jest próbka na przykład wysokiej jakości danych, czy coś kiepskiego. Cel, który przyświęcał systemowi agentowemu, który ja stworzyłem, to jest stworzyć zdywersyfikowany zbiór danych, czyli typowo podtrenowanie właśnie LLM-a, żeby pokryć jak najwięcej grup odbiorców, żeby były to teksty formalne, jak i nieformalne, żeby to był język od prostego po techniczny, od, nie wiem, jakichś wierszy aż po piosenki rapowe, żeby to przechodziło przez wiele jakichś dziedzin, żeby to były właśnie teksty, które są pięknie napisane, jak i takie, które mają jakieś wulgaryzmy w sobie.
No i teraz przechodzimy do tematu, czyli jak AI zabierze ludziom pracę, czyli przenosimy to właśnie cały ten zespół, o którym tutaj mówiłem, na modele sztucznej inteligencji. Ja bym tutaj wyróżnił jako menadżera model, który jest wysoce wyspecjalizowany w function callingu, potrafi wysnuwać wnioski na podstawie historii całej konwersacji, która tam przebiega pomiędzy tymi wszystkimi rolami. Jako data scientista wskazałbym jakiś model wnioskujący, który przyjrzy się dokładnie zbiorowi danych, będzie w stanie odpowiedzieć na pytania menadżera. Jeżeli chodzi o pomysłodawcę i pisarza, no to tutaj, jako że case jest taki, że tworzony ma być zbiór w języku polskim, no to model, który wyśmienicie zna język polski i też jest na odpowiedniej licencji. Zaproponowałbym w tym wszystkim takie oto modele. Dlaczego tutaj mamy na początku modele od OpenAI zamknięte, o tym później. Ale tak, GPT 4.1 Mini, fajne połączenie pomiędzy kosztem a umiejętnościami. Data Scientist O4 Mini też super daje radę. Pomysłodawca i pisarz, no to wczoraj wydane bieliki. No i jakbym się zastanawiał nad tym, jakby to miało działać, to ja bym powiedział tak, że jako pierwszy krok, no menadżer nie wie, co zastanie. To może być pusty zbiór danych, tam coś może już być, więc pyta naszego data scientista, jak tam zbiór danych i dostaje w tym wszystkim jakiś raport. Następnie w drugim kroku menadżer odpytałby pomysłodawcę o jakieś inspiracje, w co warto pójść, jakie kategorie powinniśmy pokryć, jakie dziedziny, co tam w ogóle powinno być zawarte w tym wszystkim. No i na samym końcu odwołujemy się do pisarza, który ma za zadanie po prostu przygotować te wszystkie teksty według zlecenia menadżera, no i ma zwrócić mu krótkie podsumowanie tych wszystkich tekstów, które stworzył. No i jak widzicie, to będzie takie uogólnienie, ale dochodzi tutaj do stworzenia swego rodzaju pętli. Komponenty, które wykorzystałem przy budowie tego systemu, no to będzie framework od Hugging Face'a Smol Agents oraz Ollama jako właśnie taki serwer do uruchamiania bielików. Występuje w całym tym procesie pętla zwrotna. To znaczy, że pomysłodawca, żeby mógł tworzyć i mógł dążyć w ogóle do spełnienia celu zdywersyfikowanego zbioru danych, musi brać pod uwagę to, co już tam się znajduje. Czyli pomysłodawca, wymyślając coś nowego, bierze właśnie pod uwagę istniejące już domeny i stara się poza nie wyjść. Z kolei data scientist, no właśnie, on ma dostęp do metryk całego zbioru danych, potrafi zobaczyć, w którym kierunku to wszystko zmierza i może przygotować menadżerowi bardzo dokładny raport o tym wszystkim.
No i cały ten system agentowy jest złożony w taki sposób, że to menadżer jest tym głównym LLM-em, który tutaj działa, a jego toolami, jego funkcjami są właśnie inne te role, które tutaj wymieniłem. Także dochodzimy do momentu, w którym to AI wykorzystuje inne AI. No i chciałbym Was zaprosić do wzięcia udziału w live demo, jakie tutaj przygotowałem. To, co tutaj widzicie, to jest screen ze strony, którą zaraz Wam udostępnię. Będziecie mogli na nią wejść przy użyciu swoich telefonów. Będziecie tam na żywo widzieć, jak taki system działa, jak przebiega komunikacja pomiędzy tymi wszystkimi modelami, co one między sobą piszą. Będziecie mogli też zobaczyć na bieżąco estymację kosztów oraz zużycia tokenów. No jak i same pliki, które zostały w tym wszystkim wygenerowane. Będziecie mogli sobie kliknąć na odświeżenie. Także zapraszam do wejścia na stronę. Jak coś, to link będzie dalej widoczny na kolejnych slajdach, to nie przejmujcie się, że to gdzieś tam zniknie, powiedzmy. Dobra, w miarę wszyscy weszli? Czy jeszcze chwilę dać? Dobra, widzę, że jeszcze skanują ludzie. Dobra. Będziecie widzieli tutaj na slajdzie na projekt wyświetlane kolejne role, które będą wykonywane. A o, widzicie, już menadżer i analiza metryk wlatuje, a na waszych telefonach możecie zobaczyć sobie na bieżąco, jakie tam teksty w ogóle są tworzone. W międzyczasie lecimy dalej z prezentacją, także podzielność uwagi wymagana. Co tak naprawdę wie data scientist? To, co możecie zobaczyć, to jest raptem 30% raportu, który jest mu przygotowywany na wejściu, także wlatuje tam przeogromna liczba metryk, a mówiąc dokładniej, to wyliczane są ilości dokumentów i słów, średnia ilość słów dla dokumentu i tak dalej, i tak dalej, jakieś engramy, części mowy, co tylko popadnie. I to wszystko jest robione zarówno dla całego dużego datasetu, jaki tam jest stworzony, jak i dla każdej z kategorii. Moja motywacja, jaka za tym była, było takie coś, żeby model, ten data scientist, mógł sobie porównywać, jak dana kategoria wypada na tle całego zbioru, gdzie w tym wszystkim są braki, które słowa gdzieś tam najczęściej się powtarzają. Tak jak Joanna mówiła, MapReduce jest bardzo fajnym rozwiązaniem i ja też je postanowiłem wykorzystać, bo dochodzimy tutaj do sytuacji, w której menadżer może zlecić, powiedzmy, tak czysto teoretycznie oczywiście, wykonanie 100 tekstów pisarzowi.
No i teraz jak można to w zasadzie podsumować? No może być z tym problem, bo przekroczymy okno kontekstowe, no i nie jest to nic fajnego, także MapReduce wlatuje tutaj na pełnej. I krokiem pierwszym, jaki ja tutaj robię, to jest zebranie tych wszystkich tekstów, które stworzył pisarz jako ten jeden input dokument, pochunkowanie tego z pewnymi overlapami, no i następnie to wszystko z promptem map, który mówi, że no tutaj masz tylko jakiś tam fragment tekstu, wykonaj na tym podsumowanie tego tekstu, wyciągnij, jaki jest tam styl, w jakim stylu są te teksty stworzone, jaka jest grupa docelowa. Tutaj w tej fazie map to też jest właśnie ważne, że możemy sobie zaaplikować współbieżność tego wszystkiego. Oczywiście jeżeli zasoby nam na to pozwalają. Mi akurat nie, także to szło jedno po drugim. I następnie sprawdzam, czy wyniki tego procesu map mieszczą się w oknie kontekstowym. Jeżeli tak, lecimy do fazy reduce, która ma za zadanie przygotować jedną spójną odpowiedź, jedno spójne podsumowanie, a jeżeli nie, no to z kolei wyniki łączymy w jakieś większe, większe całości, tak żeby wypełnić okno kontekstowe modelu. No i na tym i model tutaj, wiedząc, że to już są jakieś wyniki, ma za zadanie też właśnie je przetworzyć, zrobić jakąś część wspólną z tego i dopiero dalej lecimy do fazy reduce. Testowałem również modele open source, tak żeby móc to wszystko uruchomić sobie lokalnie. Testowałem Qwena, który pełnił rolę menadżera. Jednak muszę przyznać, że tutaj w tej funkcji nie do końca się spełnił. Być może musiałbym znacznie lepiej dostosować prompt. A może to też kwestia języka polskiego, bo tak jak sami pewnie widzicie na waszych telefonach, to te wszystkie prompty, jakie tam są, to wszystko jest zrobione w języku polskim. Kwestia DeepSeeka. On nie za bardzo chciał odpowiadać w języku polskim i pierwsza iteracja, jaką zrobiłem, była taka wymiksowana. Było trochę angielskiego i on stanowił taką warstwę komunikacyjną między wszystkimi modelami. No i była też warstwa języka polskiego, czyli to, co robi kreator pomysłów oraz pisarz. No i to nie za fajnie działało. Taki miks prowadził do tego, że GPT, który ma finalnie wywołać tą funkcję generowania tekstów, trochę się gubił, wrzucał tam coś po angielsku. Nie było to zbytnio fajne. Phi 4 Reasoning. Ten model naprawdę mnie zaskoczył, bo gdy go pierwszy raz uruchomiłem, on odpisał po polsku. On przygotował pełen raport w języku polskim, to było naprawdę super. Tylko problemem się okazało, że on bardzo halucynuje, oczywiście w moim przypadku. I gdy dostał taki duży raport z wieloma metrykami, w którym analizował, że ok, w zbiorze aktualnie znajduje się raptem 8 tekstów, on był w stanie napisać, że w tym zbiorze tak naprawdę jest 300 tekstów, no i jeżeli to już jest cel, który był zadany na początku menadżerowi, to można zakończyć cały proces. No co oczywiście nie było prawdą i I bardzo psuł całe to flow. No a bieliki jako kreatory pomysłów i generacja tekstów myślę, że robią robotę, ale to wy też możecie sobie ocenić, sprawdzając, jak te teksty wypadają na stronie. Problemy. No właśnie, bez nich się nie obejdzie. Pierwotnie większość komunikacji odbywała się po angielsku, tylko i wyłącznie ze względu na DeepSeeka. I to był ten pierwszy taki DeepSeek, który wyszedł, nie ten taki najnowszy. Jego jeszcze nie testowałem. I to przysparzało wielu problemów właśnie z generowaniem tekstów w pełni po polsku. Halucynacje, głównie to dotyczyło właśnie modelu od Microsoftu Phi 4. Kontekst data scientista. No jak sami widzieliście, ten raport naprawdę potrafi być mega długi i tego problemu jeszcze nie rozwiązałem. Jak w zasadzie można będzie skompresować cały ten raport? Może skorzystając z MapReduce, zobaczę jeszcze, ale to im większy zbiór danych będziemy mieli, ten problem będzie bardziej narastać. Ilość generowanych próbek oraz prompty. To jest coś, co bezpośrednio się tyczy menadżera, bo tutaj chodzi o też pewne optymalizacje. Jak widzicie, cały flow zatrzymało się trochę na takim etapie wygeneruj teksty. I tak naprawdę naraz jest generowane wiele tekstów po to, żeby gdzieś tam ten bielik, który siedzi sobie na mojej karcie graficznej, nie był, nie wiem, jakoś przełączany, tylko żeby naraz wygenerować, o, MapReduce, czyli dam radę. Tak, żeby wygenerować jak najwięcej próbek, żeby to nie było tylko robienie zbioru danych próbka po próbce, tylko żeby iść w skalę, żeby naraz generować wiele właśnie pomysłów. No i GPT 4.1 czy też 4.4o w wersji mini miały trochę z tym problem, ale one miały problem do momentu, dopóki nie podałem im dość analogicznych do tego, co tutaj mają zrobić promptów, jako przykłady. Tam wymieniłem, że mają za zadanie proponować jakieś nazwy ciast, ktoś to później ocenia i wiecie, takie właśnie flow odwzorowałem, które w wielu krokach ma dotrzeć do pewnego konkretnego celu. Po tym wszystkim to na tyle się poprawiło, cały ten proces, że zdecydowałem się właśnie przejść z modelu większego, z 4, z 4.0 czy tam z 4.1, który jest aktualnie w użyciu, na wersję mini. Jak bym widział dalszą rozbudowę systemu? No bo mówimy tutaj o tworzeniu zbioru danych, który ma być do trenowania LLM-ów. Będziemy tutaj też mieli do czynienia z pewną destylacją modeli. Myślę, że każda rola, jaka tutaj jest wymieniona, w zasadzie mogłaby być osobnym zespołem.
Na pewnym momencie, jak zbiór danych już zaczyna rosnąć, generator pomysłów zaczyna zwracać problemy, że w sumie on nie zna więcej domen, więc to wszystko, co tutaj jest, to jest maks, jaki idzie z niego wyciągnąć i odmawia właśnie wykonania polecenia. Także to by mogło być właśnie naprawione robieniem z tego jakiegoś chain of thought albo właśnie całym osobnym zespołem, tak myślę. W przypadku robienia jakiejś klasyfikacji na próbki wysokiej jakości lub niskiej jakości można by było skorzystać również z LLM as a judge, czyli żeby inny LLM jeszcze to wszystko oceniał. Na swojej roadmapie mam jeszcze zrobienie paralelizacji, bo widzicie, jak wolno to idzie i to raptem stworzyło, nie wiem, z 10-20 próbek, to nie jest dużo i cały ten proces mega wiele czasu może zająć. Fajnie, żeby naraz mogło działać wielu menadżerów, żeby oni naraz tworzyli zbiór danych, który będzie no, rósł po prostu w oczach. I zamiast Ollamy, którą wykorzystuję jako właśnie ten backend do LLM-ów, można by zastosować inne własne, na przykład API, które oprócz zapisywania samych tekstów będzie w stanie jeszcze zapisywać rozkład prawdopodobieństwa, jaki otrzymujemy na wyjściu właśnie bielika. Efekty. O, widzę, że coś tutaj mi się nie załadowało, więc chwilka. Dobra, co my tu widzimy? Widzimy, że to, co zostało wygenerowane póki co, no pokrywa naprawdę wiele dziedzin. Mamy kryptowaluty, które są targetowane dla ekonomistów, mamy prawo dla studentów prawa, mamy technologie, gry survivalowe nawet, kto by o tym pomyślał. Także jak widzicie, to rozwiązanie jest w stanie naprawdę wyjść poza pewien szablon i o ile na początku będą to dosyć oklepane domeny typu, nie wiem, sport, czy dajmy na to właśnie kryptowaluty, no to o tyle z czasem to wszystko będzie wchodziło w coś zupełnie innego. Tutaj widzimy, jakiś dział gier się tworzy i im dłużej to wszystko będzie działać, tym więcej domen będzie pokrytych. I to na tyle ode mnie.
Czy są pytania?
Cześć, takie jedno ogólne pytanie. Czy wykonywaliście jakieś badania pokazujące, jaki wpływ te syntetycznie wygenerowane dane mają na zadowolenie tłumaczeń dla końcowych klientów?
Wiesz co, akurat to są dwie różne role. Ja w tych tłumaczeniach to jest moja taka główna praca, a to, co tutaj przedstawiłem, to jest takie, powiedzmy, moje hobby, robota po godzinach.
Nie, także niestety jeszcze jakichkolwiek badań z tym nie było. To, co tutaj pokazałem, to jest tylko taki pomysł, który udało mi się zaimplementować i widzę, że działa, ale efekty tego, czy to finalnie przyczyni się do poprawy jakkolwiek jakości generowanych odpowiedzi, czas pokaże. Zapraszam na bloga, będę tam pisać o takich rzeczach.
Mhm. Dziękuję, bardzo ciekawy projekt. Ja chciałem zapytać, czy eksperymentowałeś z temperaturą, bo to jest taki, wydawałoby się, naturalny trop, żeby zwiększać tą kreatywność. I druga kwestia, czy masz doświadczenia z dokumentami bardziej ustrukturyzowanymi, na przykład fakturami, gdzie też mamy właśnie dwa przypadki od konkretnego dostawcy i chcielibyśmy faktycznie to jakoś tam powtórzyć, zreplikować.
Okej, bardzo fajne pytanko. Generalnie tak, jeżeli chodzi o temperaturę, to ja bym tutaj widział takie rozwiązanie, że tym modelem, który generuje te teksty, czasami będzie model, który ma temperaturę 0,1, a czasami będzie model, który ma temperaturę 0,7, żeby jeszcze bardziej zdywersyfikować to wszystko, nie? Może mogę to właśnie zaimplementować. Już gdzieś tam miałem jakieś podejście do implementacji Pluma, jednak finalnie on tam nie wleciał do tego pipeline'u. Jednak to nie jest żaden problem, że sobie wybierasz dowolny model, który ma ci tam coś generować. A propos faktur, to nie testowałem takiego czegoś, takiego business use case'a, jednakże mogę o tym sobie pomyśleć, że tym pisarzem może być dowolny tool. Jeżeli będziesz w stanie zrobić jakąś logikę, która będzie imitowała faktury, czemu nie? Później masz data scientista, który ci powie, że nie wiem, produkty takie i takie mają małe pokrycie, więc warto by to dodać.
Czy mamy kolejne pytania?
Przepraszam, jeśli wcześniej nie zrozumiałem, bo rozumiem, że na końcu te generowane teksty mają służyć później do jakiegoś fine-tuningu modelu, czy jako...
W fine-tuningu ja generalnie celuję w stworzenie własnego LLM-a w domowych warunkach, co właśnie gdzieś tam opisuję na tym swoim blogu i właśnie żeby uzupełnić takie braki, jakie wynikają z licencji danych tekstów, chciałbym mieć jeszcze ich więcej, no i tutaj wlatują syntetyczne dane.
Okej, i to będzie głównie fine-tuning właśnie na jakichś mniejszych modelach, czy też planujesz na większych?
To jest, generalnie chcę się ograniczyć do małych modeli, no bo robiąc to w domowych warunkach nie będę miał dostępu do wielkich serwerów z kartami. W każdym razie mój pomysł tego nie zakłada. Także raczej będą to małe modele i nie wiem, czy to będzie fine-tuning. Chciałbym spróbować podejścia treningu od zera, jednak wiem, z jakimi wyzwaniami to się też wiąże, więc zobaczę. Czas pokaże po prostu, jakie gdzieś tam dalej będą decyzje moje.
Okej, dzięki, bardzo ciekawy projekt.
Dzięki.
Kolejne pytania? Nie widzę. Dzięki, Marcin, za wystąpienie.
Dzięki bardzo i zapraszam jeszcze raz na bloga.